Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale poświęconym sportom walki i przygotowaniu. Co nam dają sporty walki? Sporty walki teraz jest takie duże, e, wielkie wow na świadomość, na samopoznanie mm, i w ogóle na rozwój osobisty. No to właśnie sporty walki idealnie tutaj trafiają, bo przez sporty walki, jeżeli ćwiczymy sobie rekreacyjnie, to wiadomo, rekreacja to rekreacja. Luźniutko sobie ćwiczymy po prostu, żeby się poruszać. Niektórzy przychodzą po to, żeby właśnie trochę się poruszać, żeby spalić tkankę tłuszczową, trochę schudnąć. Inni przychodzą po to, żeby po ciężkim dniu w pracy u prezesi, jacyś dyrektorzy, żeby się wyżyć, zapomnieć o tym, wypocić się, ale zawodnicy, ci, którzy chcą jeździć na zawody bądź amatorskie, albo na zawody walki zawodowe, czy w boksie, czy w kickboxingu, to tutaj jest super świadomość, super samodyscyplina, rozwój. Przede wszystkim poznajmy samych siebie. Poznajmy swoje możliwości psychiczne, fizyczne, co umimy, czego nie umimy. I nie chodzi o to, żeby walczyć, bo nie ma nikogo, kto wszystko umie. Zobaczcie, najlepsi zawodnicy, najlepsi pięściarze, sportowcy, oni mają trzy cztery akcje, ale te trzy cztery akcje mają dopracowane do perfekcji, <clears throat> że w każdej sytuacji e, umią je wykorzystać. No i tak samo właśnie e, w sportach walki chodzi o to, nie żeby być idealnym, żeby wszystko umieć, zresztą tak jak chyba w życiu, bo nie ma nikogo idealnego, że tak przytoczę taki cytat biblijny, kto jest bez winy, niech pierwszy rzuci kamień, to więc kto jest idealny, kto wszystko umie, <laughs> niech pierwszy rzuci kamień. Na szczęście jestem online, więc przez <clears throat> internet nic nie przejdzie. Ale nie ma nikogo, kto umie wszystko, wszystko idealnie ma do perfekcji doprowadzone, więc najważniejsze w sportach walki nie umieć wszystkiego, nie być idealnym, bo tego się nie da. Tylko poznać samego siebie, swoje granice, możliwości psychiczne i fizyczne i w tym momencie możemy wykorzystać jak najlepiej, wytrenować to, co umiemy, to, co nam wychodzi, a wiemy, czego nie umiemy, jakie są nasze ograniczenia i schować, zamaskować to. Jak to mówił Cus D'Amato i Muhammad Ali, boks to sztuka podstępu. To jak gra w szachy. Też takie powiedzonko, żarcik. Ty mi zbijesz <clears throat> Konia, ja ci zbiję damę. No więc czasami właśnie w sportach walki, jak oglądamy właśnie tych najlepszych zawodników, to przez długi czas przyjmują ciosy. Najlepszym tego przykładem jest Michalczewski, czy nawet to wręcz unikają walki, monotonnie robią jedno i to samo, lewe proste, czy tam jakieś frontalne kopnięcie odpychające serię, a zobaczą, że na przykład przeciwnik tu, tu robi lukę, podnosi łokieć, podnosi głowę, pochyla się do przodu przy zadawaniu ciosu, przy kopnięciu i w tym momencie wykorzystują, więc <clears throat> nie ma nikogo idealnego, nie warto nad wszystkim się rozwodzić, wszystkiego chcieć się nauczyć. Nawet takie powiedzenie Bruce'a Lee, nie sztuką jest ćwiczyć, poznać tysiąc kopnięć, lepiej jedno kopnięcie powtarzać tysiąc razy. I tutaj się zgodzę, bo tak jak mówię, nie ma nikogo idealnego, więc poznajmy przede wszystkim, sporty walki dają nam to, żeby poznać samego siebie, swoje ograniczenia, swoje ciało, swoją psychikę, możliwości psychofizyczne, zobaczyć, co umiemy, czego nie umiemy i to, co umiemy, jak najlepiej wykorzystać w walce. Pozdrawiam, zapraszam do polubień i do subskrypcji mego kanału.